Jesteśmy w Mysłowicach obok bomby ekologicznej. To jest już druga bomba, która została podrzucona do Mysłowic. Pierwszą teoretycznie udało się zneutralizować. Teoretycznie, dlatego że informacje, które do nas dopływają, a którymi dzisiaj zajmuje się Centralne Biuro Antykorupcyjne, Policja i prokuratura, wskazują, że odpady nie zostały zutylizowane, a tylko zmieniły lokalizację. Ponad dziewięćdziesiąt milionów publicznych pieniędzy poszło na utylizację odpadów. One powinny raz na zawsze zostać unieszkodliwione. A wszystko wskazuje na to, że dorwała się do tego mafia śmieciowa, która przejęła te odpady i podrzuciła w kolejne inne miejsce. I prawdopodobnie kolejny raz będziemy musieli z publicznych pieniędzy wydać mm, środki finansowe, pieniądze Polek i Polaków, pieniądze podatników, żeby zutylizować odpady. To jest bomba ekologiczna, która znajduje się blisko mm, mieszkańców Mysłowic. Tutaj nieopodal nas bawią się dzieci na podwórku, na placu zabaw. Mieszkają ludzie, którzy obawiają się, czy te niebezpieczne odpady, a jest ich ponad tysiąc, około tysiąca ton, czy nie zagrażają ich zdrowiu i życiu, nie zagrażają bezpieczeństwu. Te odpady znajdują się tutaj już ponad dwa lata, a państwo, aparat państwa przymyka oczy, udaje, że tego problemu nie ma. No łatwiej jest kobiecie w szpitalu kazać kucnąć i zakaszleć, niż ścigać poważnych przestępców, ścigać mafie, mafie śmieciowe, które traktują nas jak te beczki, które tam się znajdują, do których można wlewać każdy ściek. Oddam głos teraz panu Arkadiuszowi, który w kilku zdaniach opowie, jak to się stało, że tutaj w Mysłowicach znalazły się odpady i niech odpowie na pytanie, czy może liczyć na pomoc państwa, czy może liczyć na pomoc administracji. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Tak jak pan poseł przed chwilką powiedział, odpady znajdują się tutaj już w tej hali niemal od dwa i pół roku. Hala znajduje się w centrum miasta, w bezpośrednim sąsiedztwie bloków osiedli mieszkaniowych i zakładów pracy. Władze miasta nie chcą się podjąć usunięcia zastępczego tych odpadów, ponieważ uważają, że odpady zamknięte w hali nie stanowią zagrożenia dla mieszkańców. Twierdzą, że gdyby były na zewnątrz, to jest zupełnie inna sytuacja, stąd nie chcą skorzystać z artykułu dwadzieścia sześć a ustawy o odpadach. Uważam, że Gdyby się znalazły środki publiczne, środki centralne, władze miasta też miałyby ułatwioną drogę, żeby, żeby to, tę decyzję podjąć. Natomiast dopóki taka czy specustawa, czy, czy środki finansowe centralne nie znajdą się, to w tym kraju takich hal jest mnóstwo. To, to już Państwo wielokrotnie słyszeli, że, że mówi się o czterystu obiektach tego typu, których jest, jest u nas. I one będą nadal trwały i, i mamy dokładną kopię Zielonej Góry tutaj w Mysłowicach w tej chwili. Także władze miasta czekają chyba tylko na, na ten efekt końcowy. Halę wynajęliśmy firmie, która wyglądała normalnie, także tak powiem. Firma budowlana, firma, która miała się zajmować produkcją tutaj, konfekcjonowaniem klejów do płytek, produkcją posadzek betonowych. I mausery, które są ukryte za big bagami, które tam dopiero Państwo zobaczycie, zostały odkryte przez policję na skutek zapachu, który właściwie zac- zaczęły wydawać i, i to zaczęło niepokoić tutaj nas, co tam się znajduje właściwie w, ty, w, tych, w tych workach. Jak się później okazało, za tym są ukryte mausery. Następnie odbył się proces sądowy, bo, bo, bo najemca też się przyznał do wszystkiego. Został skazany na łącznie dziewięć miesięcy, odsiedział pięć miesięcy, został wypuszczony z więzienia. On w tej chwili nie poczuwa się do żadnej winy, uważa, że swoją karę już odbył. Z problemem zostaliśmy my, jako zwykli obywatele oszukani przez prawdopodobnie mafię śmieciową, które, które mogą swobodnie działać, jak widać.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pani poseł Monika Rosa.
Szanowni Państwo, takich miejsc jak tutaj, takich bomb ekologicznych z opóźnionym zasłoń-, za-, zapłonem jest w Polsce kilkaset. W kilkuset miejscach, e, ludzie, dzieci boją się, co się wydarzy jutro, pojutrze, a może za miesiąc albo za rok. Przykład Zielonej Góry pokazuje, jak bardzo ten strach jest uzasadniony. W dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy przez Polskę przetoczyła się taka potężna fala pożarów, takich nielegalnych składowisk, e, śmieci, pan premier Morawiecki mówił, że będzie walczył z mafią śmieciową. Jak wygląda ta walka? Nie walczy się z mafią śmieciową. Walczy się z kobietami, z ich prawami, z prawem do decydowania o sobie. Walczy się z kobietami, które wychodzą na ulicę demonstrować. Natomiast mafia śmieciowa, jak widać na załączonym obrazku, ma się bardzo dobrze. Pieniądze. K P O. Setki miliardów złotych obiecanych na inwestycje, na rozwój, ale także właśnie na utylizację takich niebezpiecznych, e, substancji i składowisk śmieci. Na przykład na to, żeby zrewitalizować takie tereny jak w Jaworznie czy w Tarnowskich Górach po zakładach chemicznych. Tych pieniędzy w Polsce nie ma. A takie bomby ekologiczne, które zagrażają każdej i każdemu z nas, po prostu tykają.
Pani poseł Krystyna Szumilas.
Szanowni Państwo, jechałam tutaj przez piękny zielony las, minęłam przedszkole Skrzat, bloki i bliziutko, blisko tych wszystkich miejsc mamy tutaj taką bombę ekologiczną, która zagraża mieszkańcom, zagraża dzieciom. A władza, a rząd nic nie robi. Woli wydawać pieniądze na wille, na promocję, na propagandę, na to, co im może przynieść skutek wyborczy. Natomiast nie dba całkowicie o bezpieczeństwo mieszkańców, nie zastanawia się nad tym, w jaki sposób pomóc samorządom, pomóc gminom, które zostały oszukane, które zostały w tragicznej sytuacji. Przecież można było wziąć pieniądze z Unii Europejskiej, można było z- zrobić rezerwę w budżecie państwa, można było zrobić wiele, wiele rzeczy przez osiem lat rządów PiSu, żeby takie miejsca nie powstawały, żeby takie miejsca, jeżeli już są, zostały zlikwidowane. Dzisiaj mieszkańcy siedzą na bombie ekologicznej. Zagraża to dzieciom, zagraża to kobietom, zagraża to mężczyznom, starszym i młodszym. Nie wiadomo, kiedy ta bomba wybuchnie. To jest ostatni moment, żeby władza coś z tym zrobiła, żeby przeznaczyła pieniądze, które marnotrawi na pikniki, na dofinansowanie różnych swoich potrzeb, żeby te pieniądze wykorzystała na utylizowanie, na likwidowanie takich miejsc. I jeszcze jedno. Mieszkańcy nie dadzą się oszukać. Zielona Góra pokazała, że nie wierzą w komunikaty pani minister Moskwy, rządu, w to, że jest bezpiecznie, że jak się pali ileś tam tysięcy ton niebezpiecznych materiałów, to mieszkańcy mogą spokojnie żyć, wychodzić na spacer, cieszyć się piękną pogodą. Nie, tak nie jest. Nie wystarczy wyłączyć monitoringu. Trzeba jeszcze zrobić coś, żeby do takich sytuacji nie dochodziło. I tutaj y, apelujemy o to i do władz miasta, i do rządu, żeby coś z tym problemem zrobili.
Pani poseł Katarzyna Lubnauer.
Proszę Państwa, poznajemy nowe słowa, mausery. Wiemy, że tam są takie zbiorniki, w których są niebezpieczne substancje. Można powiedzieć, że Myślenice miały szczęście, że to nie tutaj, tylko koło Zielonej Góry wypadł, wybuchł pożar. Ale e, przecież zauważmy, co się dzieje z mieszkańcami Zielonej Góry. Oni w tej chwili nie wiedzą, czy mogą bezpiecznie oddychać powietrzem, które jest w Zielonej Górze, czy mogą bezpiecznie korzystać z wód głębinowych, czy z wód gruntowych, czy mogą bezpiecznie korzystać z warzyw, owoców, które hodują na przykład w ogródkach przydomowych. Nie wiedzą, ponieważ ta władza chowa głowę w piasek i udaje, że to nie jest ich problem, że to jest problem samorządów, że to jest problem czyjś obcy. Natomiast równocześnie Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska wydaje pieniądze, masowo wydaje pieniądze na rzeczy, które bym uznała za mniej ważne niż oczyszczenie polskich miast, miasteczek z śmieci. Na przykład na to, żeby prawie dziewięćset milionów wydać na ocieplenie kościołów i parafii. Kolejne czterdzieści milionów na geotermię Rydzyka. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, tam okazuje się, że odkąd mają geotermię i mają ciepło z geotermii, mieszkańcy Torunia jeszcze więcej płacą za ciepło. Ale kolejne pomysły, na przykład trzynaście milionów na ogród roślin biblijnych z N F Z, z N F O S U, czyli Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Po siedem milionów na takie działania jak na przykład ekologia w chrześcijaństwie albo Puszcza T V Sakiewicza, gdzie filmy średnio ogląda, oglądało, bo chyba już tego nawet nie ma, kilkadziesiąt osób. I za to wszystko płacimy z pieniędzy publicznych, zamiast ratować życie i zdrowie mieszkańców naszych miast. Zauważmy jedną rzecz. Jeżeli tutaj wybuchnie pożar, to wtedy się zainteresuje dopiero władza tym wysypiskiem. A przecież ono tak samo jak to w Zielonej Górze jest po prostu tykającą bombą. Jeżeli coś się stanie, takie mausery mają do siebie to jeszcze, że w pewnym momencie zaczynają przeciekać, że zaczynają korodować i przeciekać. Efekt? Zaczyna to wpływać do wód gruntowych, zaczyna być to jeszcze bardziej niebezpieczne. My mamy prawo od władzy po ośmiu latach oczekiwać wzięcia odpowiedzialności za to, co się dzieje w Polsce. Za to, że trzykrotnie wzrosła ilość niebezpiecznych śmieci sprowadzanych do Polski. Za to, że nie mamy pieniędzy z K P O, mimo tego, że są tam również pieniądze na rewitalizację, na uzdatnianie terenów poprzemysłowych. I za to przede wszystkim, że mieli walczyć z mafią śmieciową. Ale walka z mafią śmieciową to jest z jednej strony powsadzanie do więzienia tych, którzy są winni, ale z drugiej strony likwidowanie takich wysypisk, takich miejsc, gdzie są niebezpieczne odpady. My wszyscy mamy prawo oczekiwać od władzy, że pozwoli nam czuć się bezpiecznymi w naszych małych ojczyznach. Że będziemy wiedzieli, że samorządy mają pomoc ze strony rządu, między innymi środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska czy z K P O, na to, żeby likwidować tego typu składy. Nie ma tego. Ponieważ ten rząd udaje, że od ośmiu lat rządzi Tusk. Nie zauważyli, że to oni mają odpowiedzialność. Cały czas zachowują się tak, jakby to były nie ich śmieci, tylko śmieci czyjeś obce. A to są śmieci, za które odpowiada polska władza. To jest właśnie smród władzy, która nie potrafi radzić sobie z problemami.
Drodzy Państwo, Mysłowice leżą w okręgu wyborczym Mateusza Morawieckiego. Ma taki sam mandat jak my.
Jest posłem z okręgu katowickiego, jak Monika i ja. I apelujemy, żeby tutaj się pofatygował, przyjechał do miasta, które leży w jego okręgu, nie na piknik, ale tutaj, gdzie są problemy, gdzie żyją ludzie, którzy mają prawo się bać. Dzisiaj to PiS sprawuje władzę i to w ich rękach leży odpowiedzialność za te składowiska, ale także za utylizację tych składowisk.